Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a ostatnie parę lat widzimy, jak marki prześcigają się w robieniu kolabów na butach, obojętnie czy to są Nike, czy od Adidasa, czy od New Balance, czy od Pumy. Każda marka chce zrobić to oryginalnie, każda marka chce dodać jakiś swój styl i pokazać go nam poprzez właśnie jakiś dany model buta, zmianę jakiejś cholewki, zmianę jakichś elementów, dodanie swoich elementów lub po prostu zmianę kolorystyki. I jeżeli chodzi o właśnie kolaby, to najlepszymi markami, które to robią, oczywiście są marki japońskie, które mają po prostu głowę na karku, a najlepszą marką japońską jest kto? Oczywiście, że Sacai. Jeżeli chodzi o Sacai, jest to taki mega ekskluzywny brand z Japonii, który jak widzimy na kolabach z Nike naprawdę ma głowę na karku i każdy kolab, który wychodzi, odpoczywszy od LD Waffle poprzez Blazery Midy, które tutaj akurat nie miały aż takiego super grona fanów, ale także ludziom się podobały, do właśnie Vaporwaffle, które mam tutaj ze sobą, no to po prostu jest szał na te wydania i trzeba przyznać, że wiedzą, co robią, nie wypuszczają ich zbyt często, a jak wypuszczają, to zawsze w trochę zmienionej kolorystyce. Tylko dwa razy widzieliśmy, gdzie kolorystyki w miarę się powtórzyły i trzeba przyznać, że dalej te butki wyglądają superowo, chociaż minęło już trochę czasu. Jeszcze przed samym filmikiem proszę Was o to, co zawsze, czyli oczywiście o dodanie subskrypcji na kanale, dodanie lajka pod filmikiem, jeżeli Wam się spodoba i napisanie w komentarzu, czy także podoba Wam się ten zabieg łączenia dwóch butów w jeden, który wygląda według mnie mega fajnie i dalej się mi nie nudzi i mam nadzieję, że wymyśli Sacai następny jakiś model, który będzie dokładnie takim połączeniem. A jeżeli mam już to za sobą, no to przejdźmy do odcinka. Tutaj ze mną są w kolorystyce beżowej Vaporwaffle, które były ostatnio na dropie. Dodatkowo była kolorystyka Iris, taka fioletowo-burgundowa, która tutaj po raz pierwszy nie zebrała aż tak dużego grona fanów. Bardzo mało osób chciało ją kupić i szczerze mówiąc rozumiem, o co chodzi, ponieważ sama kolorystyka fioletowa już trochę odrzuca na wstępie, ponieważ bardzo mało ludzi nosi takie buty, jakby nie było. Purple Courty, Jordany jedynki tutaj może temu zaprzeczają, ale jeżeli chodzi o inne modele, no to raczej nie widzimy dużo osób w fioletowych butach na mieście. Ta kolorystyka, wiem, czemu zebrała takie duże grono fanów, ponieważ jest idealną kolorystyką teraz na lato, jest beżowa, wygląda superowo. Dodatkowo podeszwa jest naprawdę mega wygodna, ale uważajcie, <laughs> ponieważ dodaje bardzo dużo do wysokości, po prostu <laughs> jak ja w nich stanąłem, to trzeba przyznać, że ja po prostu byłem tak wygięty, jak jedną stopę miałem bez tego buta, a drugą z i wyglądałem co najmniej śmiesznie, jakbym miał jakąś kulawą nogę albo coś takiego. I faktycznie ta podeszwa <laughs> daje naprawdę bardzo dużo do wielkości i osoby, które nie są zbyt duże, no to tutaj mają duże pole do popisu, ponieważ jak je założą, no to dostaną jakieś 4-5 cm nawet wysokości. Naprawdę jest to bardzo duże, ale dodatkowo bardzo wygodne. Jest stworzona na podeszwie wafl, która, uwaga, jest inspirowana gofrownicą i to od razu widać, tak, że wygląda faktycznie jak gofrownica. Jest mega wygodna, bardzo fajnie się w nich chodzi. Dodatkowo samo wydanie jest także super jakościowo i zaraz Wam powiem dlaczego.
Użyte do niego elementy naprawdę są bardzo dobre. Jak sobie zobaczymy tutaj zamszyk, on jest dużo, dużo lepszy niż w UNC na przykład tutaj, które mam University Blue, w Jordanach jedynkach, albo na przykład w Mokka. On jest naprawdę mięciusi i jak przejdziecie po nim po rękach, jak przejdziecie po nim rękami, to naprawdę czuć to i wygląda to superowo. Dodatkowo wydanie tutaj kompletnie nie śmierdzi, pachnie bardzo fajnie, nie użyto tutaj dużo kleju, który tutaj nigdzie nie wystaje. Chociaż jest to dosyć problem w wydaniu właśnie z Sacai, bo przez to nałożenie dużej ilości podeszw, bardzo często te buty gdzieś tam właśnie śmierdzą przez to, że jest dużo kleju, ale tutaj nie ma tego miejsca. Jeżeli chodzi o sam wygląd, naprawdę bardzo mi się podobają. Można powiedzieć, że są bardzo duże i faktycznie jak założycie je na stopę, no to wydaje się, jakbyście mieli rozmiar albo dwa nawet wyższą, większą stopę. Jak ja mam 45, to wyglądam trochę jakbym miał 47, ale jak założycie je już na nogi na przykład do jakichś joggersów albo do krótkich spodenek, wygląda to naprawdę superowo. Dodatkowo kolorystyka właśnie tak jak mówię jest idealna na lato. Beżowe kolorki razem z białymi sznurówkami i z granatowymi wyglądają superowo. Granatowy swoosh także się super odznacza. I plus mamy tutaj kolejne sznurówki beżowe, które możemy zamienić. Możemy sobie wsadzić nawet 3 pary sznurówek, chociaż wiadomo, że tutaj są już dwie wsadzone, co jest naprawdę dużo, ale możemy sobie je zamienić na inny kolor. Także jest naprawdę bardzo dużo fajnych opcji tutaj do zmieniania tego bucika, żeby wyglądał troszeczkę inaczej. Bardzo fajne jest tutaj utrzymanie detali. Jak zobaczymy sobie na tył buta, tutaj mamy napis Sacai, który jakby nie było jest tutaj przedzielony, ale dalej napis jest poprowadzony w środku i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Dodatkowo drugi swoosh namalowany wygląda, jakby był namalowany faktycznie farbą i robi to super efekt. Wygląda to tak, jakby ktoś po prostu pędzlem to przejechał. Fajne jest to także, że on najeżdża na tego swoosha, który już tutaj jest przyszyty i naprawdę wygląda to superowo. Dodatkowo mamy tutaj oczywiście dwa języki, które są wzięte właśnie z dwóch modeli, które są połączone. Jedyne, co mi tutaj nie pasuje, to ta woltowa kolorystyka, ponieważ wiecie, że ja nie lubię takich elementów i pomimo tego, że mówiłem na przykład w Travisach ostatnio to pasuje naprawdę i wygląda to bardzo fajnie, no to tutaj nie jestem fanem tego i nie podoba mi się to zbytnio, ale nie niszczy mi to jakoś tak super obrazu buta. I naprawdę wydaje mi się, że jest to jedna z tych parek, która potem naprawdę urośnie i wszystkie Sacai, jak sobie zobaczycie, to potem kosztują naprawdę bardzo dużo. Mi się udało ją kupić za całkiem spoko cenę, za 1500 zł powiedzmy. Teraz są trochę niżej, ale da się je tak mniej więcej kupić za 1400.
Ale możemy sobie zobaczyć, że wszystkie Sacai modele wcześniejsze potem dużo rosły i szczególnie Vaporwaffle albo LD Waffle potem kosztowały po 2000 zł, a LD Waffle aktualnie nawet po 3-4 tysiące zł. I tak jak zawsze mówię, czy kupujcie ten model teraz, czy może poczekajcie, czy poczekajcie, aż hype spadnie. No to tutaj ten hype raczej nie spadnie i ten model będzie kosztował tylko i wyłącznie więcej i więcej. Jestem bardzo ciekawy, jak on się będzie zachowywał potem, ale wydaje mi się, że już nawet na same wakacje mogą też gdzieś tam te ceny podejść pod 1700-1800 zł, ponieważ jest to naprawdę bardzo fajna parka, która jest całkiem spoko jakościowa, nie ma tutaj żadnych elementów, które by wystawały, naprawdę bardzo mi się podoba, wygląda superowo, no i jest w kolaboracji z Sacai. Jeszcze tutaj przechodząc na chwilę do jakości tego wydania, bardzo fajnym jest to, że ten model jest bardzo elastyczny. Tutaj wydaje się, że wiecie, nie da się go zgiąć, jakoś tam strasznie powyginać, ale sama cholewka jest bardzo fajna, gdzie możemy sobie ją wsadzić tutaj stopę i bardzo łatwo możemy sobie dopasować rozmiar buta, ponieważ bardzo często jest tak, na przykład w Jordanach jedynkach wysokich, że jeżeli ktoś ma wyższe podbicie, bardzo często musi rozwiązywać buta, wiecie, o dwie dziurki albo o jedną, żeby wsadzić tam nogę, potem znowu zawiązywać, a tutaj jest ten but dosyć elastyczny i będziecie sobie mogli go wsadzać i wiecie, wyciągać stopę dosyć szybko. Dodatkowo mamy tutaj tagi, które także to ułatwiają i wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Jest tutaj kilka elementów ze skóry, które nie wyglądają najgorzej i tutaj jest szczególnie z tyłu, dodatkowo stłuszcz, który także nie wygląda najgorzej. Wiadomo, że nie użyją tutaj jakiejś super skóry, ponieważ no trochę mija się to z celą, tak? Jakby nie było użycie skóry do takich małych elementów jak swoosh i właśnie na tyle buta, no to wydaje mi się, że tak jak Nike nie robi tego w większych wydaniach, tak jak tutaj na przykład w Jordanach jedynkach, no to na pewno nie użyje tego tutaj. Także jestem bardzo ciekawy, co Wy o tym sądzicie. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Mam nadzieję, że napiszecie mi w komentarzu, czy także podobają Wam się te Sacai i czy lubicie właśnie nałożenie tych dwóch butów na siebie, ponieważ jakby nie było, wygląda to dosyć kosmicznie, ale każdy ma swój styl i wydaje mi się, że taka trochę odrobina oryginalności przyda się każdemu na stopach, jeżeli nie ma żadnego innego takiego szalonego wydania. Także dzięki Wam wielkie, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!